Hej kochani, przed Wami dwa pudełka od ilovebox, czerwcowe. To są moje urodzinowe, więc na pewno będę miała więcej produktów niż normalni klienci. Dostałam te pudełka dość późno, bo w lipcu, trzeciego dopiero. No a dzisiaj już mamy szósty, pierwsza w nocy i dopiero teraz znalazłam czas, żeby Wam je pokazać. Zaczniemy sobie od pudełka premium. Tak to wygląda. Pierwszym produktem jest taka dość duża szczotka Senel do masażu. Trzeba kierować się w stronę serca. Więcej możecie poczytać o tym w internecie. Ja jeszcze nigdy takiej szczotki nie używałam, więc się nie będę wypowiadać, ale jestem przekonana, że może to poprawić kondycję naszej skóry i ujędrnić ją. No, szczotka jest taka dosyć ostra. Kosztuje około siedemdziesiąt złotych. Kolejny produkt to serum pod oczy marki Organic Life. Jest napisane, że w stu procentach wegański. Te produkty powinny znaleźć się w składzie. Jest tu mnóstwo dobrodziejstw, jak widzicie. No i też skład ładnie wygląda. Nie wiem, dlaczego schrzanili to mikroplastikiem w przedostatniej linijce. Nawet w trzeciej od końca. Nie wiem, jak dużo jest tego mikroplastiku i jaki to ma wpływ na resztę produktu. Mam nadzieję, że niewielki, bo naprawdę szkoda tych wszystkich dobroci. Zauważyłam, że ten mikroplastik jest naprawdę bardzo częsty w kosmetykach, niestety. No, skutki jego też odczułam. Tutaj mam nadzieję, że jest w tak niewielkiej ilości, że naprawdę nie przeszkodzi ym, tym naturalnym składnikom. Ja przetestuję z ciekawości. Dobra. A te serum kosztuje czterdzieści dwa złote. Kolejny produkt to peeling do twarzy, do cery mieszanej i tłustej i jest to firma Miodowa Mydlarnia. Ja tą firmę doceniam, bardzo lubię. Jest to firma naturalna.
No i tutaj mamy peeling z płatków owsianych, marokańska glinka Ghassoul, miód i pyłek pszczeli, nasiona bzu czarnego, maślanka, olej z pestek arbuza, goździki. Wszystko pięknie, ładnie, ale jak widzicie, peeling jest w takiej postaci sypkiej. Ja no nienawidzę tego typu produktów. Nie mogę narzekać na skład, bo jest całkowicie naturalny, ale znowu mm, będę musiała się babrać z tym, mieszać to z wodą i dopiero jakoś peelingować. Można też to chyba użyć jako maskę. No nie wiem, do czegoś takiego musiałabym sobie dokupić taki zestaw specjalny, miseczek do mieszania tych mikstur, pędzli do nakładania. Planuję coś takiego zrobić, bo mm, mam polecony taki jeden produkt do oczyszczania twarzy, który też właśnie trzeba rozmieszać z wodą. Na razie mam co robić i nie będę się z tym bawić, ale produkt zostaje u mnie i na pewno kiedyś z niego skorzystam dla dobra mojej skóry. Ten peeling kosztuje około trzydzieści złotych. Kolejny produkt i wydaje mi się, że to jest ten urodzinowy. Jest to sól do kąpieli z firmy Ohtomi, też mojej ulubionej. Ubolewam jednak nad tym, że się przeprowadziłam. Nie mam już wanny, mam prysznic, więc taka sól jest mi trochę niepotrzebna. Ale jest naprawdę o pięknym zapachu grejpfrutu. Tak samo pachnie jak peeling do ciała. No i na pewno go nie oddam nikomu. Zaraz Wam też spróbuję pokazać, jak on wygląda. Ale chyba nie dam się, nie dam rady tego otworzyć. Zobaczę. No nie. Ale ta sól jest tak piękna, pomarańczowa, że jeżeli nie zużyję jej do kąpieli, to sobie ją wsypię do jakiegoś szklanego naczynia i po prostu, nie wiem, włożę tam świeczkę, tą sól i będę miała ładną, pachnącą dekorację. Dlaczego chcę też tak zrobić? No bo tutaj niewiele mam czasu na wykorzystanie tego, bo tylko do sierpnia tego roku. Ten produkt Ohtomi też kosztuje jakieś trzydzieści złotych. Co my tutaj jeszcze mamy? Ja dostałam kasetkę Art Deco, taką na cienie do powiek, ale bez cieni. Posłużyć mi ona może na razie jako lusterko. Tak to wygląda w środku.
Kosztuje to około dwudziestu złotych. Do torebki jako lusterko może być, przynajmniej nie będzie zabrudzone żadnymi tuszami, póki, y, cieniami, y, póki tutaj niczego takiego nie ma. Wymienne to było z lakierami do paznokci. Dobrze, że nie dostałam tych lakierów, bo y, używam raczej hybryd. Ostatnio miałam pomalowane paznokcie samym lakierem i do pierwszego mycia garów to wytrzymało, także lakier do paznokci nie jest dla mnie. Kolejny produkt gratisowy. Są to takie próbki podpasek, tamponu i wkładki od firmy Massimi. Są one z naturalnej bawełny. Jeżeli kogoś to interesuje, to są godne polecenia. Wegańskie, ekologiczne, oddychające. Polecam. Mogę to polecić. I kolejny, ostatni już produkt to krem do rąk. Krem do rąk by mi się przydał, bo przy przeprowadzce troszkę mi się ręce zniszczyły, mimo że miałam zabieg na dłonie, to jednak potem było dużo sprzątania, dużo noszenia i tak dalej. Tu szkoda, że ten produkt jest zniszczony składem, ponieważ na trzecim miejscu mamy masło shea, a potem już mamy na przykład parafinę, która nam tworzy taką okluzję na ciele i zamyka po prostu dostęp do jakichkolwiek innych substancji, bo sama parafina nic, nic nam nie pomaga, nie działa. Jedynie właśnie zamyka dostęp, jakby to powiedzieć, skóra może nawet nie oddychać przy tym, nie? Nie przepuszcza to żadnych substancji. Jakby tego było mało, to jeszcze dołożyli nam plastik. I to wszystko jest w pierwszej linijce. Także nawet nie warto y, dalej czytać tego składu, bo nawet y, te wszystkie piękne, naturalne substancje, które się tu znajdują, są zmarnowane niestety, bo nie przejdą do skóry naszych rąk i w niczym nam nie pomogą niestety. A szkoda. Znaczy szkoda jak szkoda, bo produkt też jest warty tylko do sierpnia tego roku. Także czyścili magazyny niestety.
No i tak wyglądało pudełko premium. Teraz pokażę Wam pudełko standard, a jeszcze powiem, że premium jest o wartości gdzieś około stu osiemdziesięciu złotych i to jest bez tego mojego produktu gratisowego, czyli tej soli do kąpieli, bo z solą byłoby to jakieś dwieście dziesięć złotych. No i jest przeskok cenowy o sto procent, ale czy to tak dużo i czy te kosmetyki są tego warte? Powiem Wam, że gdyby nie ta sól, ja z tego pudełka niestety nie byłabym zadowolona. Mam takie wrażenie, że troszkę poczyścili te magazyny. Dobra, przechodzimy do tego pudełka standard. I tak to wygląda z góry. Yy, wygląda na to, że jest tu tych produktów więcej, a pudełko jest tańsze, bo kosztuje niecałe siedemdziesiąt złotych. No i co tutaj sobie weźmiemy na pierwszy rzut? Dostałam trzy lakiery hybrydowe firmy Color It i na Allegro można sobie takie hybrydki kupić za pięć złotych. A w jakichś tam mm, zestawach pewnie wyjdzie jeszcze taniej. No i trzeba je zużyć w przeciągu dwunastu miesięcy od daty produkcji. Nie umiałam tej daty niestety znaleźć. Także mogę się nawet spodziewać, że są <laughs> przeterminowane, ale już nie będę krakać. No i okej. Tu dostałam taki jeden kolor y, różowy, drugi jakiś taki mm, fuksja, a trzeci już nie pamiętam. Ale te, tych produktów nigdy dość jak dla mnie. Następny to będzie tusz z Affect, który już poznałam. No i powiem, że jest całkiem, całkiem w porządku. Nie jest to mój ulubiony tusz, ale też nie będę się jakoś tam specjalnie do niego przyczepiać. Jest on o, o jakiejś wartości czterdziestu złotych. Firma Affect, bardzo dobra, bardzo lubiana, polska. Także można polecać. Kolejny produkt firmy Affect to puder ryżowy. Dobrze mówię, że ryżowy? Tak.
No i akurat u mnie ten produkt na pewno całkiem, całkowicie zostanie wykorzystany. Schodzi mi to też jak woda, więc bardzo się z niego cieszę. I nie miałam jeszcze pudru y, transparentnego ryżowego z Affect, więc się też bardzo y, z niego cieszę. A wart on jest trzydzieści sześć złotych. I patrzę, że ta firma nawet jest z Bielsko-Białej, czyli niedaleko mnie. Super. Ok, co my tu mamy dalej? Mydło w płynie firmy Aquayo. Tego się bałam najbardziej, bo ta <laughs> firma, mimo że się ceni, jest droga, to w składzie wcale tego nie wynagradza. No i już mamy tutaj S L E S na drugim miejscu. O, już od trzeciej linijki, nawet tak końcem drugiej, początkiem trzeciej zaczynają się mikroplastiki. Co tu jeszcze? No jeżeli to jest mikroplastik, jest S L E S, to nic, to mm, nam nie da te pozostałe naturalne substancje. Disodium E D T A. No, nie chcę się już tak szczegółowo w to zagłębiać. Produkt niby wegański, ale schrzaniony mikroplastikiem, bo jest bardzo wysoko w składzie. Ile tutaj jest tego produktu? sto pięćdziesiąt mililitrów, a kosztuje dwadzieścia osiem złotych. Tu mamy znowu gratisową próbkę tego Masmi. To już Wam o tym mówiłam. No i ten produkt mógł być hitem. Jest to y, jakiś balsam aloesowy, jakieś mleczko do ciała aloesowe y, firmy Instituto Espanol. I tak, tu jest taka informacja, że aloes naturalny w stu procentach. No to wychodzi na to, że w składzie powinien być tylko jeden składnik, jakim jest aloes, tak? Popatrzcie na to. Mamy tutaj przynajmniej pięćdziesiąt składników i polecimy sobie po kolei. Parafina, propyleneglikol, czyli yy, taki nośnik substancji. Yy, trzecia czy czwarta substancja to jest yy, silikon.
Co dalej? P E G. Kurczę, nie za bardzo widzę. Znowu P E G. O, tutaj mi się wydaje nawet, że jest formaldehyd, ale musiałabym to sprawdzić. Na to to wygląda. Ten imidazolinonyl urea, to jest pewnie ten formaldehyd. Czyli taka substancja, która rozkłada nawet skórę. Ym, takie no, zwłoki tym rozpuszczają. Potem mamy trietanolamin, który jest rakotwórczy, działa poronnie. No super po prostu. I <laughs> do tej pory nie ma jeszcze aloesu. No i zaczyna się tutaj plastik, plastik, plastik i dopiero mamy aloes. Potem znowu P E G. Boże święte, aż żal tego czytać. No taka bomba, że strach w ogóle to trzymać w rękach, że to nie wybuchnie albo nie wiem, jakimś... <laughs> nie roztopi mi zaraz ręki tymi toksycznymi substancjami. Tragedia. Pachnie niestety dość przyjemnie. Szkoda, że tak ten produkt jest schrzaniony. Ja tak uwielbiam aloes, tak sobie cenię ten składnik, a tu kurczę, taka ściema. No widzicie sami, aloes naturalny w stu procentach. No i powiedzcie mi, gdzie on tutaj jest. Tak szanują sobie klientów. I tak robieni jesteśmy w konia. E, kosztuje to trzydzieści dwa złote. Nie, przepraszam, dwadzieścia dwa. A następny produkt kosztuje trzydzieści dwa złote i jest to firma I Love. E, masło do ciała o zapachu English Rose. E, ja róży nie lubię, ale ten zapach jest naprawdę bardzo przyjemny. Muszę sobie go przypomnieć, ale chyba nie dam rady. Nie dam rady go otworzyć jedną ręką. Jak nie lubię zapachu typowego róży, tak ten jest naprawdę bardzo ładny, taki kosmetyczny. Nawet nie powiedziałabym, że to jest róża. No i wiecie, że produkty tej firmy I Love zawsze ze składem pozostawiały sobie wiele do życzenia. No i zaraz się temu przyjrzymy. Trzeba sobie tutaj odkleić tą karteczkę, żeby zobaczyć skład.
No i powiem Wam, że tu jest, jak na tą firmę, bardzo dobrze. Mamy pierwsze wodę, potem mamy masło shea i co my tu mamy dalej? No jest P E G sto. Jest disodium E D T A. Hmm. No ale poza tym nie widzę tu nic takiego aż strasznego, więc jestem mile zaskoczona. Jak na tą firmę. Jak na tą firmę to jest naprawdę bardzo dobrze. I tutaj mamy trzysta mililitrów, czyli jest to dość duże opakowanie. Pudełko standard wyszło gdzieś w wartości też stu osiemdziesięciu złotych, czyli w sumie na takim samym poziomie jak pudełko premium. Nie wiem, co dostałam w ramach tego, że miałam urodziny, bo jakoś nigdzie się w internecie nie umiałam doszukać innych pudełek standardów, żeby porównać sobie z moim. Jeżeli Wy dostałyście, no to proszę Was w komentarzu o zaprezentowanie mi tam, czy tam powiedzenie, co dostałyście, czego nie dostałyście. No i jak Wam się ta czerwcowa edycja podoba. No i na dzisiaj to wszystko. Czekamy teraz na Look Fantastic. No i do usłyszenia.